Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zaskoczony
Ale czym?
Argentyną.
Trochę tak, a trochę nie. Bo rozumiem, że masz na myśli start, znaczy to <laughs> brak startu Roberta Kubicy i Maćka Szczepaniaka.
Volkswagena, tak.
No, w jakimś sensie jestem zaskoczony, bo po Meksyku był komunikat, że jest akurat dłuższa przerwa, 6 tygodni na to, żeby ten zespół spiąć i zrobić, i go polepszyć, ulepszyć i zreorganizować i zrobić. No i po 6 tygodniach pojawia się skądinąd zresztą dość lakoniczny i bardzo otwarty, pozwalający na dość dużo interpretacji komunikat na stronie, który informuje, że w rajdzie załoga nie wystartuje po to, żeby dalej reorganizować zespół. No, to abstrahując od strat sportowych,
Może przeorganizują się do wyścigów.
<laughs> być może przeorganizują się do wyścigów, ale abstrahując od strat sportowych, czyli strata kilometrów, niepojechanie rajdu, no umówmy się, no tam strasznie w klasyfikacji o punkty nie walczą, żeby nie powiedzieć w ogóle. No to są też straty finansowe związane z wysłaniem samochodu, który dotarł na miejsce i zaraz szybko stamtąd wraca bądź wrócił.
I menadżera.
No, prawie, no może nie cała ekipa, ale część ekipy tam poleciała, część dziennikarzy nie. No, powiem tak, sytuacja jest co najmniej dziwna i taka, tak jak powiedziałem, wiesz, w kwestii komunikatu, no, dająca dość otwarte pole do różnych domysłów i snucia przypuszczeń.
Na jakie masz domysły?
No, domysły mam takie, że pewnie coś nie zagrało w tym tworze, który został zrobiony w oparciu o Astyle i jakieś tam inne osoby, które w tym przedsięwzięciu brały udział. No nie znam szczegółów, dlaczego tak się wydarzyło i dlaczego start został w zasadzie odwołany w ostatniej chwili, no bo tuż, tuż przed rozpoczęciem w zasadzie zapoznania. No ale no, ja to zawsze mówię, że jak jest jakiś problem i jak się pojawia w sytuacji, kiedy w grę wchodzą duże pieniądze, to może chodzić na przykład o małe albo większe pieniądze, przy czym, tak jak mówię, no, w internecie się pojawiło mnóstwo interpretacji, że Lotos nie zapłacił, co jest moim zdaniem bzdurą, że coś tam.
O małe pieniądze.
Nie wiemy i to jest cały minus tej sytuacji, że tak naprawdę
Znaczy ja pamiętasz w poprzednim naszym zdaniem, kiedy cytowaliśmy różne materiały z WRC, z gazety, powiedziałem, że moglibyśmy porozmawiać jeszcze na temat wywiadu, którego udzielił Rafał Cebula. I ja tam zwróciłem na jedną rzecz uwagę, o której tak naprawdę, no bo też przeczytałem, no bo jest mi szkoda tego całego przedsięwzięcia. Uważam, ja mówię szczerze, patrząc na to wszystko, no jestem człowiekiem już z pewnym doświadczeniem, też pewne rzeczy prowadziłem, niektóre wychodziły, niektóre nie wychodziły, ale tak naprawdę jak patrzę, a zwłaszcza jeszcze utwierdził mnie ta wypowiedź Rafała Cebuli, który wiemy, że jest blisko, no jest w kontakcie, no bo jest na Mistrzostwach Świata i przygląda się temu.
Robert nie jest w stanie zrobić wszystkiego. A z tej wypowiedzi jakby Rafała Cebuli wynika, że Robert chce przyłożyć rękę do wszystkiego. Jak będzie przykładał rękę do wszystkiego, to nie ma prawa funkcjonować, bo
Ale to też wielokrotnie i my mówiliśmy o tym, że jednoosobowe zarządzanie teamem przez kierowcę, który ma zupełnie inne zadania na rajdzie niż to, żeby dbać o to, jakie amortyzatory założą w sensie technicznym. Nie mówię o wyborze amortyzatorów, bo to też decyzja jest jakby kierowcy, ale dbanie, no to się nie może i nie mogło udać.
znaczy moim zdaniem to niestety jest równia pochyła i jeżeli, nie wiem, no sam zresztą sugerowałeś, już tam rozmawialiśmy o tym, że czy jednak nie byłoby lepiej, oczywiście kosztowniej, wrócić do układu wynajmowania samochodu,
No bo to się w tej chwili stworzył taki problem też konsekwencją tego wszystkiego, że jeśli rzeczywiście zespół tworzony przez Roberta się rozpadł i tam nie ma porozumienia i nie ma możliwości złożenia tego do kupy razem, no to za chwilę jest dość szybko już start w rajdzie Portugalii i pytanie, co zrobić. No bo tak, zbudowanie nowego zespołu w oparciu o inne osoby jest moim zdaniem bardzo mało możliwe i bardzo trudne, bo jeszcze trzeba mieć samochód przede wszystkim, to jest podstawowa sprawa. W związku z tym tak naprawdę zostaje kwestia no, najszybszej i najbardziej możliwe pojechać rajd Portugalii z M-Sportem. No bo nie ma.
no albo z Citroenem.
No albo z Citroenem, ale i obie, znaczy pytanie tylko, czy Citroen ma wolny samochód, bo to nie jest tak, że u Citroena czy w PH Sportu, to sobie tak powiedzmy szczerze, bo tu nie chodzi o fabryczny, że stoją w garażu czy w hangarze 6 Citroenów i teraz ktoś przychodzi i mówi, dobra, to ja sobie pojadę tym.
Bo to są dwie, no tak.
Nie, oni mają też poplanowane starty, tam jest grupa klientów, która chce tymi samochodami też jeździć, a tych samochodów mają w zasadzie no, jeden, góra dwa podejrzewam do dyspozycji, więc to nie jest takie proste, że zadzwonisz i powiesz, to ja chcę teraz pojechać.
No poza tym w środku sezonu to jest jeszcze na pewno dużo kosztowniejsze niż zawarcie umowy na...
No, to już nie mówię o tym, o kosztach, że nikt już w tym momencie nie powie, że no to pojedźmy może na preferencyjnych warunkach, tylko to już są warunki, dyktuje w tej chwili zespół wynajmujący, więc to się też zrobiła do tego wszystkiego sprawa kosztowna.
No nie jest dobrze, no.
No nie jest dobrze, bo to cośmy zawsze powtarzali od początku. Kierowca plus pilot musi się skoncentrować na podstawowym zadaniu, na jak najlepszym opisaniu trasy, wykorzystaniu, a w trakcie rajdu na jak najlepszym skorzystaniu z tego wszystkiego, co zostało wcześniej wypracowane. Nie można sobie zaprzątać głowy tym, że na przykład zespół może czegoś nie dopilnować. A tak niestety wiemy, na tych dwóch czy trzech rajdach było, że tam w stuprocentowej pewności, że zespół nie zrobi jakiegoś błędu regulaminowego czy jakiegoś, no nie było. Przykładem czego jest i Monte Carlo, czy najprawdopodobniej Po stronie zespołu leżą kwestie z turbo w Szwecji i tym podobne rzeczy.
No tak, bo to rozmawialiśmy, że to są sprawy niedopilnowane.
No
No jest jedna dobra wiadomość, jeżeli, bo już tak, no, miejmy nadzieję, że to się wszystko jakoś odbuduje i że Robert znajdzie sensowne wyjście, bo to on musi znaleźć, no to nikt nie znajdzie za niego. On wziął to sobie na głowę i musi z tego wybrnąć, więc miejmy nadzieję, bo jest to człowiek, który no, jest w stanie spopularyzować ten sport i pociągnąć tą dyscyplinę w Polsce, ale jest jedna dobra wiadomość, ogolił się.
tak, to jest bardzo dobra wiadomość, bo ostatnie zdjęcia, no, po ostatnich zdjęciach już się martwiliśmy, to dobrze, ale to rzeczywiście dobrze się stało.
To jest tak, martwiliśmy się, martwiliśmy się. Tak.
No, druga dobra wiadomość, no dobra w cudzysłowie, jest taka, że w związku z tym, że Robert nie pojedzie w Argentynie, to cała uwaga kibiców skupi się na rajdzie świdnickim. Jeszcze tylko jedno słowo kończąc wątek Argentyny, bo wczoraj odbył się shakedown. Tak w trochę dziwnym terminie, ale w ramach jakby koncentracji rajdów mamy shakedown w środę, ale okej, to jest kwestia pomiędzy organizatorami a zespołami. No tam zupełnie niespodziewanie Sebastien Ogier był najszybszy, ale tu też ciekawe, dość niespodziewanie, Kris Meeke, ten sam czas, więc zobaczymy, jak to wszystko...
No dobrze by było, jakby Chrisowi wreszcie wyszedł jakiś rajd w tym początek.
No dobrze by było, bo początek ma rzeczywiście bardzo słaby mimo świetnego tempa, no ale też przygody, można by rzec, porównywalne z przygodami Roberta powodują, że tego wyniku nie ma. Świdnicki.
No jedziemy.
Tak, to jedziemy, natomiast no, startują Mistrzostwa Polski, samochodowo przynajmniej w bardzo mocnej obsadzie. No nie będzie Maćka Rzeźnika i Przemka Mazura, ale to są sprawy losowe, sprawy osobiste i nie wystartują w tym rajdzie. No, w związku z tym będziemy mieli 6 Fiest R5 i na kogo byś stawiał?
No to już puchar.
To już puchar, tak, tak.
Znaczy ja myślę, że znaczy walka o pierwsze miejsce moim zdaniem rozstrzygnie się między dwiema załogami. Oczywiście w Fiestach. Także nie, no mam na myśli tutaj Grześka Grzyba i Habaja.
Tak, też jestem tego zdania, że tu będzie walka największa.
Tak, nie, więc, bo oczywiście no wczoraj oglądałem materiały i z dużym wzruszeniem przygotowałeś ten taki zestaw materiałów, no i wśród weteranów z tamtych materiałów jedzie w tym rajdzie, no jak się okazuje, dopiero wieczorem tam tak sobie ten, że Tomek Kuchar no, Fiestą, ale myślę, że Tomek będzie miał kłopot, żeby mimo doskonałej znajomości trasów, mimo będzie groźny, ale myślę, że znaczy życzę mu jak najlepiej, bo ale no, patrzmy realnie.
Znaczy, na tym rajdzie będzie groźny. To myślę, że życzmy sobie, żeby walka była do ostatniego kilometra odcinka specjalnego, tylko ja się trochę obawiam sytuacji, że mamy tych odcinków po pierwsze mało, bardzo mało wręcz, mało tych kilometrów OS-owych i każda przygoda typu przebita opona czy coś, no powoduje, że w zasadzie odbiera ci to chęć do jazdy.
Tak, więc
Biorąc pod uwagę, że nie ma już punktowania 2 dni, w związku z tym może się okazać, że ktoś, kto straci minutę w sobotę, nie będzie miał ochoty jechać.
Nie do odrobienia już, tak, tak.
No, nie do odrobienia oczywiście, wiesz, ale nie będzie dla niego sensu jechać w niedzielę, nawet zakładając punktowany power stage po ulicach Świdnicy, więc trochę ten nowy format rajdów może namieszać w obsadach list startowych niedzielnych, czy też sobotnich, w zależności od konfiguracji rajdu. Tego się trochę obawiam, no ale zobaczymy. No,
No wraca nazwisko Gryczyńskich do rajdu, bo córka Roberta startuje.
tak. To dobrze, dobrze, bo to dobre, dobre i ważne nazwisko w polskich rajdach.
Tak, tak, więc
No zobaczymy, no miejmy nadzieję, tak jak powiedziałem, ja bym chciał, żeby było dużo emocji, żeby to ściganie było na dziesiętne części sekundy, a nie na dziesiątki sekund.
no szkoda, że nie ma, szkoda, że w tej stawce nie ma Chuchały. No bo rzeczywiście, gdyby on jechał, no to już byłby, no mielibyśmy fajne, fajne zawody.
No szkoda, szkoda. No ale jak weźmiemy pod uwagę zestaw kierowców, którzy powiedzmy są w czołówce Mistrzostw Polski, to no, jak widać zainteresowania sponsorskiego takiego wielkiego w naszym kraju rajdami nie ma, żeby była załoga, która rzeczywiście w całości jedzie wyłącznie w barwach przygotowanych przez sponsora, czy zespół przygotowany przez sponsora. No, takie mamy czasy, jest też sporo samochodów w tej drugiej części powiedzmy, bo jest i mocna klasa Open i mocna klasa czwarta, klasa trzecia, Clio R3T się pojawi, także
No to jest wynik tego, że nie mamy pucharu, prawda?
że nie ma Pucharu Polski oczywiście, także no, miejmy nadzieję, będzie mocne ściganie.
Więc
No i mamy trzeci rajd w weekend, czyli pierwszą rundę Mistrzostw Czech. Jarosław Szeja wraz z bratem Marcinem pojadą mimo <laughs> wielkich przygód w Walaszce, to jest ważne, ale
no mieli wielkie przygody, żeby mieć samochód też na ten, ale
tak, to są też wielkie przygody, ale wystartują, miejmy nadzieję, z dobrym skutkiem, no ale
no tam też będzie nasza kamera, więc zobaczymy.
co ważniejsze w tym rajdzie jest to, że będzie światowy debiut Skody Fabii R5, którą pojedzie Jan Kopelski i zobaczymy, co ta Skoda pokaże, chociaż to jeszcze nie będzie do końca odpowiedź. Wiadomo, że Skoda bardzo
No ja myślę, że Skoda, jeżeli nie miałaby gotowego auta, by nie startowali, więc tu będzie, myślę, że niezły show.
mocno się przygotowuje Skoda do rajdu Portugalii, gdzie będzie debiut w Mistrzostwach Świata i Esapekka Lappi tam pojedzie, dużo testów w różnych warunkach, więc zobaczymy, jak to też ta Skoda będzie się w Mistrzostwach Świata na tle innych zawodników prezentowała, ale też raczej spodziewam się, że nie będzie z tym samochodem większych problemów, jeśli chodzi o tempo.
No, mając takie doświadczenia, jak ma zespół Skody, to myślę, że są przygotowani.
Także zapraszamy do oglądania MKTV w weekend. Może będzie mniej nas, ale za to będzie więcej materiałów i oczywiście w poniedziałek podsumowanie no dość bogatego weekendu, jeśli chodzi o wydarzenia sportowe.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.